Firma GeneMe od początku zajmuje się testami genetycznymi opartymi o metody biotechnologii molekularnej. Pracujemy z D N A ludzkim. Zaczęliśmy od tego, żeby badać mutacje w D N A, które występują, po to, żeby stwierdzać, jak to się przekłada na nasze życie. Mamy stworzony pakiet szeregu usług, które dotyczą badań genetycznych w kierunku nietolerancji laktozy, fruktozy, metabolizmu kwasu foliowego, jak również takich, które dotyczą aktywności sportowej, treningu, możliwości wydolnościowych organizmu, jak również takie, które świadczą o zdolnościach matematycznych, muzycznych, czyli inaczej mówiąc, badamy to, co jest zapisane w naszych genach i mówimy o tym, jak to się przełoży na nasze życie, jakie mamy swoje silne strony, co może być naszym zagrożeniem, również jeżeli chodzi o predyspozycję do różnego rodzaju chorób, których ryzyko może wzrastać, jeżeli posiadamy określone sekwencje D N A. Posiadamy zatem bardzo duże doświadczenie w pracy z D N A i mamy narzędzia do tego, żeby odczytywać zapisane w nim informacje. Diagnostyka wirusa, który jest wirusem R N A, polega na pobraniu wymazu z gardła bądź nosogardzieli. Taka próbka trafia do laboratorium. Tutaj w laboratorium izolujemy i oczyszczamy R N A wirusa oraz powielamy jego materiał genetyczny. Jeżeli jest on obecny w próbce, otrzymujemy sygnał pozytywny w aparacie, który powiela ten materiał genetyczny. Posiadamy zatem bardzo duże doświadczenie w pracy z D N A i mamy narzędzia do tego, żeby odczytywać zapisane w nim informacje. Zdajemy sobie sprawę, że zapotrzebowanie na diagnostykę będzie również pochodziło od prywatnych osób indywidualnych, które będą chciały się przebadać. W związku z tym nawiązaliśmy współpracę z Fundacją C E L, która umożliwi testowanie osób, które będą chciały zbadać obecność wirusa u siebie. Test wykonywany przez firmę GeneMe, molekularny test do wykrywania obecności wirusa, daje stuprocentową odpowiedź na to, czy w próbce był obecny wirus. Na początku myślę, że dla nas też temat był dosyć odległy, kiedy pierwsze zachorowania były w Chinach, potem kiedy przeniosły się do Europy, we Włoszech, cały czas jeszcze to jednak było całkiem daleko. Wiedzieliśmy i zdawaliśmy sobie sprawę, bo działamy na, jakby w dziedzinie biotechnologii, wiemy, jak rozprzestrzeniają się wirusy, że to zagrożenie jest. Natomiast też nie byliśmy świadomi, jak mamy w zasadzie dostępną taką sieć diagnostyki w Polsce, jeżeli chodzi o szpitale, sanepidy i, i możliwości takie diagnostyczne. Kiedy pojawiały się pierwsze przypadki w Polsce rejestrowane, tempo przyrostu tych przypadków oraz ilość wykonywanych testów zaczęły nas troszeczkę niepokoić i dostrzegliśmy, że tempo wzrostu zakażeń będzie bardzo duże. W związku z tym widzieliśmy, że za chwilkę pojawią się problemy z możliwościami diagnostycznymi, które są w zasadzie teraz dostępne i rutynowo prowadzone przez sanepidy czy szpitale zakaźne. W odpowiedzi na to i Mając naszą dostępność, właśnie możliwości do tego, żeby pomóc, stwierdziliśmy, że rzucamy wszystko i zajmujemy się opracowaniem testu właśnie na koronawirusa. Własnego testu, który został poddany procedurze rejestracji i posiada wszelkie certyfikaty do diagnostyki in vitro, do wykrywania właśnie tego rodzaju wirusa. Opracowaliśmy ten test w przeciągu dwóch tygodni. Wiadomo, że jeszcze do tego dochodzi procedura rejestracji, zaopatrzenie laboratorium w odczynniki, rozpisanie odpowiednich procedur dotyczących instrukcji bezpośrednio związanych z tą diagnostyką. No i podjęliśmy wszystkie nasze działania do tego, żeby stworzyć możliwości diagnozowania próbek pacjentów u nas w laboratoriach. Test, który wykonujemy, jest testem molekularnym, który wykrywa R N A wirusa bezpośrednio. Jest ukierunkowany bezpośrednio na sekwencje specyficzne wobec tego wirusa i tylko wtedy, kiedy jest on obecny w próbce, uzyskamy wynik pozytywny. Cała procedura badawcza polega na powieleniu specyficznych sekwencji wirusa. Sekwencje te pochodzą z dwóch genów. Jednym z tych genów jest gen E, drugim R D R P. Oba te geny są rekomendowane przez W H O. Sekwencje genu E są mniej specyficzne i pozwalają nam zidentyfikować całą grupę beta-koronawirusów. Sekwencje dedykowane do genu R D R P są specyficzne wobec tego szczepu, który teraz nam zagraża i który wywołał całą pandemię. Sekwencje te specyficzne są powielane w laboratorium i w całej reakcji i jeżeli R N A wirusa jest obecne w danej mieszaninie reakcyjnej, uzyskamy sygnał pozytywny, a zatem będziemy wiedzieli, że na wymazie, który otrzymaliśmy, było R N A wirusa, czyli sam wirus, czyli że pacjent jest zakażony. Do diagnostyki koronawirusa W H O rekomenduje analizę w oparciu o dwa geny. U nas w laboratorium pracujemy zgodnie z tą procedurą i wykrywamy R N A wirusa dzięki metodom molekularnym, które należy, do których należy zaliczyć odwrotną transkrypcję i amplifikację D N A metodą real-time P C R. Te metody umożliwiają specyficzne powielenie określonych sekwencji, które w tym przypadku dotyczą tych genów, które są rekomendowane przez W H O, a zatem bezpośrednio wykrywamy materiał genetyczny wirusa w próbce. Pierwszym etapem wykonania badania jest pobranie próbki od pacjenta. Pobrana jest ona za pomocą wymazu z gardła bądź nosogardzieli i umieszczona w specjalnej probówce przygotowanej przez firmę GeneMe z, ze specjalnym buforem, który zabija wirusa. Dzięki temu na tym etapie próbka nie jest już niebezpieczna. Ta próbka transportowana jest następnie do laboratorium. W związku z tym, że badamy R N A, które nie jest stabilne, konieczne jest, aby transport był realizowany w warunkach chłodniczych, czyli między dwa a osiem stopni. Po dotarciu próbki do laboratorium trafia ona do działu izolacji R N A. W tym dziale Oddzielamy R N A wirusa od całej reszty próbki. Następnym etapem jest wykrycie R N A wirusa w próbce. Dzieje się to za pomocą reakcji R T P C R i przeprowadzane jest specjalnie do tego przeznaczonym urządzeniu. Po zakończeniu badania i uzyskania wyników w laboratorium osoba badana jest informowana o tym za pomocą S M S, a odczyt wyniku możliwy jest na stronie internetowej laboratorium. Test wykonywany przez firmę GeneMe, molekularny test do wykrywania obecności wirusa, daje stuprocentową odpowiedź na to, czy w próbce był obecny wirus. W teście wykrywane jest R N A wirusa. Jeżeli utrzymamy wynik pozytywny, to równocześnie w, w trakcie badania wykonywane są wszelkie kontrole niezbędne do tego, żeby uznać ten test za pozytywny, czyli wykonywane są kontrole negatywne świadczące o tym, że wszystkie odczynniki i procedura została zachowana w należytej czystości, czyli że nie nastąpiła kontaminacja próbki. Wiemy wtedy, że wynik ten jest pozytywny i właściwy. Oprócz tego w testach występują kontrole pozytywne, które mówią o tym, że wszystkie odczynniki i procedura zadziałała. Sprzęt i odczynniki działały, więc wynik negatywny wynika tylko z tego, że w próbce nie było R N A wirusa. Dostępne badania nie wykazują, w jakim czasie u człowieka następuje odpowiedź immunologiczna i wytworzenie przeciwciał wobec wirusa. Zatem testy te nie są w stu procentach właściwe i nie dają stuprocentowej odpowiedzi na pytanie, czy faktycznie jesteśmy zakażeni. Dlatego, że możemy być zakażeni, a natomiast nie powstała u nas odpowiedź immunologiczna i sam test tego nie wykryje. Ponadto w naszej krwi jest bardzo dużo cząsteczek, które są przeciwciałami i mogą krzyżowo reagować z białkami, które są wykorzystywane w tych testach. W związku z tym możemy otrzymywać wyniki zarówno fałszywie pozytywne, jak i fałszywie negatywne. Metoda ta nie jest rekomendowana przez W H O i mimo tego, że kusi nam, nas czasem i możliwością uzyskania wyniku bardzo szybko, w ciągu piętnastu minut, nie dajmy się zwieść i nie jesteśmy w stanie zrobić na ten moment testu molekularnego w tak krótkim czasie. Razem z Fundacją chcemy budować świadomość potrzeby testowania się na obecność koronawirusa, dlatego abyśmy chronili zarówno siebie, jak i naszych bliskich, dlatego że nawet jeżeli nie mamy objawów, możemy być nosicielami tego wirusa i zakażać innych tych, którzy mają większe niebezpieczeństwo cięższego przechodzenia tej choroby. Fundacja na Rzecz Perspektyw C L umożliwia zarówno rozszerzenie możliwości diagnostycznych i dotarcie do każdego z nas z możliwością zakupu testu jako cegiełki walki z następstwami koronawirusa.
Mając takie zasoby, które w zasadzie są potrzebne do tego, żeby wykrywać, diagnozować, robić tego, tych testów jak najwięcej. Wiemy, że według zaleceń W H O przede wszystkim powinniśmy wykonywać jak najwięcej testów. I w odpowiedzi właśnie na ten całe poruszenie społeczeństwa, no i też zdając sobie sprawę z odpowiedzialności naszej jako firmy, która posiada taki potencjał, no nie mogliśmy pozostać jakby w spoczynku i nie odpowiedzieć na to zapotrzebowanie.